Cześć wszystkim, to jest ZenciaK i dzisiaj, słuchajcie, będziemy trollować streamerów na moim serwerze starmc kropka pl, także słuchajcie, oczywiście wbijajcie wszyscy w tym momencie na serwer. I moi drodzy, jeżeli w tym momencie zostawicie lajka i będzie pod tym filmem sześćset łapek w górę w dwadzieścia cztery godziny, nagrywam od razu kolejny film z trollowania y, streamerów lub streamerek. Oczywiście, moi drodzy, y, jeżeli chcecie randkę z Ancią, y, bo chcieliście, <laughs> więc ja może nagram, y, to komentujcie i również zostawiajcie lajki y, i może to przemyślę, okej? Oczywiście, moi drodzy, zasubskrybujcie kanał z wody, macie teraz na ekranie ten czerwony przycisk ma być szary, bo inaczej no macie przerąbane, okej? I możesz wtedy napisać komentarz ze swoim nickiem i możesz wygrać wtedy rangę na y, nowym trybie Survival na jeden szesnaście pięć, moi drodzy, który startuje w tą sobotę y, o godzinie osiemnastej naj, najprawdopodobniej, więc wbijajcie i będziecie mogli właśnie wygrać rangę na Survivalu. Także komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, oglądajcie do końca, trzymajcie się, cześć! Czekaj, czekaj mordo, słuchaj, sprawdzaj serwis eneba kropka com. Najprawdopodobniej podejmę współpracę z właśnie enebą kropka com i chciałbym was właśnie zaprosić na tą w ogóle stronę, na ten serwis. Jest to naprawdę coś niesamowitego. Jeżeli grasz w gry, jest to oferta specjalnie dla ciebie. Są tam gry po naprawdę wysokiej promocji i jeżeli będziesz chciał kiedykolwiek kupić grę, wejdź na początku na Enebę i sprawdź, po ile możesz tam ją kupić. A ja ci obiecuję, że na pewno zaoszczędzisz parę złotych. Osobiście sam już korzystałem z tego serwisu i naprawdę się nie zawiodłem. Jest mi mega miło, że jestem w stanie podjąć właśnie współpracę z tym serwisem i mega wam go polecam. Wbijajcie wszyscy, macie link pierwszy w opisie, yy, na pewno się nie zawiedziecie. Moi drodzy, dzisiaj, tak jak mówiłem, będę trollował streamerów lub streamerki, nie wiem, zależy kto streamuje z serwera. Streamujcie z serwera, moi drodzy, starmc kropka pl, wbijajcie wszyscy, bo no inaczej no, no nie mam jak was trollować i mi jest bardzo przykro, więc wbijajcie oczywiście. Moi drodzy, jestem na YouTubie i wpisuję sobie starmc kropka pl, robię filtry, klikam na żywo i widzę co? Widzę ziomka, czyli Freddy'ego, którego ostatnio trollowałem i chyba nie mam żadnego w ogóle wyboru, więc <laughs> muszę go trollować i jakiegoś ziomka, który robi jakiś inny serwer. No nie mamy, słuchajcie, wyboru, wbijamy do Freddy'ego. Freddy jak zawsze <laughs> do, dobry ziomek się tutaj bije i napierdziela jakichś yy, wariatów. Myślę, że moi drodzy, no nie mamy wyboru i będzie trzeba go jakoś trollować, także lecę do Minecrafta. Dobra, moi drodzy, mam włączony głos, więc będziecie cały czas na bieżąco słyszeć jego głos, yy, żeby wiedzieć, co się w ogóle dzieje.
Dobra, teraz kapitan Korek odpowiednik na szybkości. Komputer
Włączamy sobie Vanisha i obawiam się, że on może widzieć w ogóle, co my robimy, ponieważ dałem mu rangę, która będzie mu umożliwiała jakieś łatwiejsze granie, żeby, żeby mógł sobie pograć jakoś fajniej. Także moi drodzy, tepnijmy się do niego, sprawdźmy, czy na streamie w ogóle by... O, byliśmy widoczni. Cholera jasna, widział nas. Czy on naprawdę...
jeden zero.
Czy on naprawdę mnie tutaj stalkuje?
Dawaj A.
Już się do mnie tepnął, widzowie. Jak ja mam trollować?
Gotowe.
No nie. Dobra, uwaga, widzowie, wpadłem na genialny pomysł. Zmieniam nick. Zmieniam nick, daję sobie rangę na innym nicku yy, i po prostu będziemy go trollować, także taki jest plan. Moi drodzy, dałem sobie szybko rangę na nick Waldusiek, także mam nadzieję, że to się jakoś uda, nie? No moi drodzy, niestety nick Waldusiek nie zadziałał, no zajebiście. Dobra, dajmy sobie, nie wiem, opa na byle jakim nick, na przykład Meczek, będzie chyba git. Dobra, moi drodzy, udało się wejść na serwer jakimś cudem, także zajebiście. Włączałem, moi drodzy, game moda yy, i mamy wszystkie permisje. Dobra, myślę, że teraz na pewno się nie skapnie, yy, że, że to jesteśmy my. Tak mam nadzieję chociaż. Dobra, moi drodzy, myślę, że możemy się do niego tepnąć. Włączę sobie tylko jeszcze głos jego. Dobra, on w tym momencie losuje jakieś rangi na serwerze, także nie powinien nic zauważyć.
To jest zaliczone.
Okej, róbmy to. Dobra, moi drodzy, szybko zrobimy taką, taką kopułę jakby z bedrocka.
Tutaj tu macie suba i
Okej, zobaczymy zaraz jego reakcję. Okej. Chyba zauważył, że nie pokazuję tego na ekranie. Dobra, moi drodzy, jeszcze szybko postanowiłem, że jestem w stanie go yy, szybko zabić, ale czy to jest dobry pomysł? Myślę, że tak. Dobra, zróbmy to, walić to.
Śmieszek mnie zabił.
No, zauważył, zauważył.
Nie jest
Ale on jeszcze nie ogarnia chyba, widzowie.
O, bardzo dziękuję za obecność na live streamie.
Czy, czy on naprawdę kończy live'a, moi drodzy?
Możecie dołączyć samolowanie serwerów, wam wam linka.
Dobra, szybka, moi drodzy, sprawa. Elo, ba banuję go za włam. Dobra, moi drodzy.
Macie tutaj linka.
Czy on naprawdę nie zauważy tego? Ja pierdolę, najgorsze trollowanie, włączył streama. Boże, co za debil. No debil, no. Jak, jak to zrobić, widzowie? Wpisuję Star M C, daję sobie na żywo i nikt nie ma live'a. Beka ze mnie, widzowie. Beka ze mnie. No, moi drodzy, zajebiście. Jeszcze ziomek. <laughs> Śledzik mnie zbanował, czyli administrator serwera, bo pewnie zauważył, że, że dostał bana ode mnie. Niesamowite. Dobra, moi drodzy, jest Ancia, tylko że ona nie gra na, star na Star M C, więc trzeba jej napisać. Wbij na star m c kropka p l.
Kamil, czy myślisz, że Na Star M C chciałam wbić, ale muszę sobie wersję zmienić, dlatego ja domek skończę robić i wbiję na Star M C, bo tam jest chyba od...
Może wejdzie. Do, dopiero po domku.
od...
No nie, no jak tu żyć?
Mogę proponować.
Życie youtubera jest ciężkie, widzowie.
Tak.
Dobra, moi drodzy, udało się ogarnąć jeszcze jedną osobę. Yy, Kubele, kubele kropka p l, okej, dobra, tepnijmy się szybko do niego. Yy, I lecimy z trollowaniem. Boże, już jeszcze Ancia wejdzie, to już będzie w ogóle zajebiście. Oglądajcie do końca film i zostawiacie lajki w górę. Dobra, moi drodzy, on ma nick Grawko, także moi drodzy, tepamy się do niego i lecimy z trollowaniem. Dobra, moi drodzy, tepamy się do tego ziomka, on ma nick Grawko, mam nadzieję, że tutaj nic się nie zbuguje i będzie, nie będzie mnie widział. Moi drodzy, jesteśmy przy nim yy, i właściwie myślę, że możemy już coś tutaj zacząć robić. Dobra, weź sobie bryskerę yy, i zróbmy sobie na przykład T N T dwa. Yy, zróbmy coś takiego. On jest tutaj, więc może tutaj to zauważy tak, jeżeli to zrobię tak obok yy, i zrobię to jeszcze tutaj. W sumie zrobię też to za nim, zobaczymy. Moi drodzy, to jest żart. <laughs> Właśnie ściął mu live'a i wyrzuciło chyba neta. Moi drodzy, zgadnijcie kto, moi drodzy, streama. Ma streama Olisek, czyli administrator naszego serwera. Sprawdźcie, co tutaj w ogóle się... Ja pierdolę. <laughs> Jaki to jest debil! Jaki to jest debil! No nie. No nie wierzę. To są właśnie, moi drodzy, streamy z naszego serwera, no. Okej, jeszcze jakiś ziom ziomek jest Zaw, dobra, tepnijmy się na niego. Dobra, mam go sobie wycieszonego, dobra, weźmy sobie mój temy szybko, Zaw, dobra, weźmy szybko mój temy. Git, git, bierzemy mój temy. Mam nadzieję, że zobaczy i zobaczymy szybko reakcję.
Co jest? Co?
Okej, już, już.
Trolują mnie. E Q mi wyczyściło.
Nie! No nie! Nie trolują cię!
Zenciak, widziałem twój film, nie troluj mnie.
<laughs> Ale no ja mam przerąbane, wszyscy widzieli mój film. Jak ja to mam rozegrać teraz? On sobie teraz ogląda streama swojego, żeby to zobaczyć. Co za ziom? Dobra, moi drodzy, skoro jestem na niku Wal... Meczek, sorry, nie Waldusiek, tylko Meczek. Weźmy, zróbmy coś takiego. I po prostu tepnijmy go do siebie, moi drodzy. On ten nie będzie wiedział, że to jestem ja. Będzie od razu miał, na, mam nadzieję, że będzie miał inne podejrzenia, że, że, że jestem, nie wiem, kimś innym w ogóle. Dobra, moi drodzy, tepnij go do siebie szybko. Okej, puszczamy go. Czy on zginie? Nie zginie, dobra. Zaraz zobaczymy reakcję. Żeby nie wiedział, że to ja na pewno, żeby myślał, że jakiś włam jest czy coś takiego. Dobra, jest tutaj ten moment. Zajebiście.
On tu spadł?
A? Jakiś admin mnie tepnął. Dzięki, admin.
<laughs> Sorry, mordo, nie chciałem.
Prawie zdedałem.
Dobra, plan jest taki, po prostu go zbanujmy. Zbanujmy go po prostu za włam. Jelo, zobaczymy reakcję, fast. Okej, moi drodzy, to jest ten fragment. Okej. W ogóle się nie odezwał. Myślę chyba, że go wyrzuciło. Jest.
Zostaj zbanowany? Mam bana.
Dobra, ty ma mindfucka we mnie totalnego.
Co ja takiego zrobiłem?
No włam! Masz powód włam, mordo!
Że gram na Blazing Packu.
Dobra, myślę, że chyba ma cheaty.
Ja nie mam cheatów. Powlu- powód wlam.
No proszę, uwierz, że się włamali, włamał ktoś.
Zenciak.
Dobra, od razu zenciak, walić to, nie da się. Dobra, widzę, dam Moonbana, no co mam zrobić, no nikt mi nie wierzy już, no. Masakra.
Puśćcie.
O, moi drodzy, nie wiem, czy wy pamiętacie, ale to jest ten ziomek, ten Grafko, któremu przed chwilą T N T zrespiłem, któremu waliło neta. On, teraz jego kolega też ma streama i myśli, że on to zrobił i że oszusta. Ja pierdzielę, ale go wrobiłem.
Jesteś najbliżej te, tego.
Czekaj.
No i, i się jeszcze śm- Nie no, odbuduj to.
Ja pierdzielę.
Odbuduj to, serio.
Co, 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 co?
Dawajcie moleka, please, take czterdzieści sześć.
Ale go wrobiłem, widzowie.
No i suba. No, Co ty odwaliłeś?
Dobra, moi drodzy, musimy go oczyścić z zarzutów, po prostu tepnijmy się.
Czemu ty T N T? Siema, dodasz?
On cały czas myśli, że T N T on zbudował.
Yy...
Dobra, moi drodzy, tepnijmy się do niego. Krystek. Dajmy, moi drodzy, tutaj skrzynkę. Postawimy mu tutaj skrzynkę. Yy, chest i dajmy mu tutaj, nie wiem, dajmy mu tutaj jakieś premium case'y, widzowie. Żeby myśleli, że to admin, bo to trochę lipa, serio, wrobiłem go strasznie.
Czemu to jest jakiś meczek?
Taki maczek. Ej, co?
Oj, oj, oj.
Ej, admin! Siema! Ej, admin jest tutaj! Siema!
Witam, pozdrawiam live'a.
Dobra, jeszcze go szybko zbanuję, moi drodzy.
Siema, Meczek.
Krystek. Włam. Dobra, elo.
To ty jesteś? Siema, Meczek. M S G.
Uwaga, tutaj dostanie bana zaraz.
Ej, to admin mnie trollował, co? On jest, on mnie trollował. Co? Ej, dostałem bana.
O, jest, moi drodzy.
X D.
<laughs> Włam.
Ba... Co? Włam.
<laughs> I elo.
Yy, co?
Bana dostałeś. Z, z, po, pozdro Zenciak, pozdro Zenciak.
No już!
Pozdro Zenciak, pozdrawiam YouTube.
Pozdro, Zenciak! No nie.
Czemu dostałem bana? Co jest?
<laughs> Ale on dalej wierzy chyba.
Dobra, nie, zaraz.
Jak się odpalił chłop.
Co to jest? Czemu dostałem bana?
<laughs>
Dobra, nie, w tym momencie się zdenerwowałem. Za co włam? Włam, za co?
No włam!
Nie zrobiłem żadnego włama. O co chodzi tej administracji?
Ty, ale to jest chyba... Nie no, to jest stówę, admin.
Tak, ale niech dadzą mi bana, no śmiechy śmiechami, ale bez przesady, no nie wiem. Zaraz włamę ten serwer i co?
Nie! Ej,
I się skończy.
<laughs> Co on się odpalił, chłop?
więc ale jakby, sorry, że to powiem, ale T N T nie działa, więc jakby jak to...
Co on się odpalił?
to...
Ale nie, ale włam. Czemu ban za włam?
Dobra, daję mu bana, widzowie, bo się odpalił chłop. Chłop to się odpalił jak nie wiem.
Powód włam. Ja zaraz idę do nich na T S a. Nie, ja zaraz idę do nich na T S a.
Jak się odpalił w ogóle?
Nie będzie tak, takiego. Dobra, nie, przesadziję sobie.
Co jest? Ty co bije tej spika?
Dobra.
Dobra, ja spalam, wychodzę z tego streama, boję się. O, Ancia, widzowie.
Wyrąbane.
Było żadnego
Dobra, nara, bo obrażam się, obrażam się na ciebie, Ancia. Proszę do niej wszyscy wbić, widzowie, i napisać yy, wbijaj na stare M C kropka P L.
Okej.
Dokładnie, i z niego ma streamować. Dobra, widzowie, to było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawiajcie lajki, subskrybujcie kanał z dzwonem, wbijajcie w ogóle na serwer G T A pięć R P, macie link w opisie, wbijajcie wszyscy. I pamiętajcie, że survival w sobotę o godzinie osiemnastej. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Na następnym e, odcinku musimy Ancie tutaj strollować, więc wiecie, co robić. E, siema, na, nara, cześć.